Tym razem jednym uderzeniem kuli musisz rozbić lodowy blok, w którym uwięziony jest krasnal. Aby dobrze wycelować, obracaj mnie oraz niektóre przeszkody za pomocą lewego i prawego przycisku myszy. Dlaczego to trwa tak długo? Zdążyłbym już zrobić wszystkie świąteczne zakupy. Stłuczone bombki, podarte łańcuchy, żebyśmy tylko zdążyli przed świętami. A to wstrętna dziura! Chcesz zepsuć święta? Dalej, spróbuj jeszcze raz! A to wstrętna dziura! A to wstrętna dziura! A to wstrętna dziura! Juhu! Zadanie wykonane! Świetna robota! Ale możesz grać dalej, jeśli chcesz.